Troszeczkę tak nietypowo. E, dzisiaj opowiem Wam, e, dlaczego nie hoduję dyni w tym roku. To są tutaj moje tunele, gdzie co roku hodowałem dynię. W tym roku po prostu zrezygnowałem, e, żeby od tego odpocząć. Miałem nasiona, miałem już wysiane te nasiona, miałem sadzonki, ale zrezygnowałem z dyni w tym roku, bo nie miałem tyle motywacji. A nie chciałbym robić czegoś, co po prostu miałbym zostawić i zmarnować, tak? I nie wiem, może by mi coś tam wyrosło, może by mi coś nie wyrosło. To po prostu zostawiłem to, nawet folia nie jest zaciągnięta ani nic. Te tunele stoją, ziemia sobie tutaj po prostu odpoczywa w tym roku. Ja też odpoczywam od dyń. W tym roku, zaraz wam pokażę. W tym roku zająłem się też pszczelarstwem. Po prostu w ramach takiej odskoczni od dyni. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawe hobby, które z czasem po prostu też może się, no, przechodzić w jakieś profity, tak? Profity, ale trzeba też, no, po prostu dużo czasu, wytrwałości przy tym, tak jak z dynią, ale bardzo, bardzo ciekawe. Ja w tym momencie mam ponad dwadzieścia pięć rodzinek i, i będzie jeszcze więcej do zimy. Coś po prostu takiego innego. I chciałem Wam jeszcze coś powiedzieć. Zaraz do tego przejdziemy. Dostaję od Was bardzo dużo wiadomości i zapytań z takimi osobami, którymi też częściowo już koresponduję, które pytają się mnie od, nawet od kilku lat, tam im pomagam. I powiem Wam, że ten rok, jeżeli chodzi o dynię, jest bardzo ciężki. Ten zimny maj, e, zimny maj na początek, później susza, e, chłodne noce, to powoduje to, e, że te dynie niestety pękają, nie chcą rosnąć. Ja w zeszłym roku o tej porze miałem dynię, która w tej tabelce, co sobie sprawdzałem w tym zeszycie, już miała pięćset kilogramów, przeszło o tej porze. No, więc to jest taki czas. Tutaj mam facelię posianą, tak dla pszczół. Tutaj też w zeszłym roku rosły dynie właśnie. I jeżeli chodzi o ten rok, to naprawdę jest ciężki. Ja trzymam kciuki mocno za, za wszystkie osoby, które hodują w tym roku, które się starają i walczą z tym, z tymi niedogodnościami, żeby coś, coś tam w tym roku wyhodować. Mam nadzieję, że uda się komuś pobić ten mój poprzedni rekord. Bardzo bym chciał, żeby też może ktoś, komuś się też udało tak wyhodować większą dynię. Może rekord świata w tym roku zostanie pobity ponownie, zobaczymy. Też obserwuję tam właśnie od niedawna z powrotem tych czołowych światowych hodowców No i im to idzie w na razie, powiedzmy, względnie. Tam się za bardzo też nie wychyla z tego, co obserwuję. Nie wiem, jak tam y, lato na innej półkuli. W tym roku się w ogóle tym nie interesowałem. Ale no jeżeli chodzi o dynię u nas, no to w tym roku naprawdę jest ciężko, bo po połowie osób, które hodują dynie, popękały, nawet takie małe. Dynia miała, widziałem dużo zdjęć, właśnie dynia dwadzieścia kilogramów, może trzydzieści i po prostu pękała. Jeżeli właśnie chodzi o to, mogę wam coś doradzić. Tutaj mam taką dynię, co sama sobie wyrosła w trawie, w tym, e, z takich, no z takich, e, tak, z poprzednich lat, co były dynie, po prostu samosiejka. I jeżeli chodzi o dynię, mamy taki owoc odnośnie e, pierwszych tam do miesiąca czasu nawet. Ta dynia nawet jest mała, dziesięć dni ma i są chłodne noce, e, tą dynię trzeba bezwzględnie przykrywać. Trzeba ją przykryć, tą dynię. E, ważne, żeby ten rdzeń tutaj przykryć, to tutaj, co pompuje sok do dyni. Ten rdzeń, e, bo wpływ temperatury na wzrost dyni ma, wszyscy przykrywają owoc, tu. Naj, najczęściej tak, tak się odnosi. A temperatura, roślina odbiera temperaturę, te receptory są na całej roślinie, ale ważny jest przewód. Tutaj, gdzie największy dopływ soków jest do owocu. To tutaj po prostu ten cały rdzeń, żeby był przykryty tak samo, na, jeżeli są noce chłodne, tak? Nawet jeżeli miałem w tunelu czy coś, to zawsze staram się to przykrywać. To mi właśnie doradził parę lat temu taki hodowca z Alaski, Dan Marshall. Ja z nim kiedyś korespondowałem, on tam hoduje też dynię w takiej szklarni i on właśnie odnośnie tego kiedyś mi doradził, bo miałem też kiedyś taki problem, że dynia do dwudziestego dnia moja dynia <laughs> ważyła raptem trzy cztery kilogramy, a później co się okazało z tej takiej dyni, która do dwudziestego dnia ważyła dosłownie kilka kilogramów, wyrósł pierwszy rekord z Polski, pięćset dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Więc z tą dynią nigdy nic nie wiadomo, ale to jest właśnie ważne. I to, że dynie pękają w tym roku, to jest też zasługa tej suszy, bo jest naprawdę sucho. Te nawet chwasty, widzę, są powiędnięte dookoła. I to dynia też więdnie, ma mniejsze liście, jeżeli jest susza, jeżeli nie jest odpowiednio to nawadniana. I gleba, jeżeli jest przesuszona, to wzrost dyni się spowalnia. Rozrost tkanek, wszystko się spowalnia. I w momencie, gdy na przykład popada deszcz albo obficie ją podlejemy, dynia pęka, bo te komórki i ten podział komórkowy, który zachodzi w owocu, nie jest po prostu dostateczny, ten proces nie jest taki szybki do przyjmowanych soków i ten owoc pęknie. Jeszcze jest inna sprawa. Wiele osób hoduje dynię Pytają się mnie, co, co dawać i tak dalej, ale na samym początku nie dawają praktycznie nic. Nie pompują, pompują dynię w tym momencie, kiedy mają owoc. A w tym momencie, kiedy mamy owoc, jest już troszkę za późno na pompowanie dyni, bo najważniejszą rzeczą jest e, intensywny rozrost tkanek i dyni wcześniej. Dużo, dużo wcześniej, od samego początku. Cały czas należy najpierw skupić się na wzroście korzenia, pędu, liści, czyli na początek fosfor, azot i dopiero gdy mamy owoc, ta dynia pędzimy na ten owoc, czyli potas. To jest bardzo ważne, bo w tym momencie, jeżeli ta dynia jest, nie jest zbyt wyrośnięta, jest ten krzak, no taki standardowy bym powiedział, a mamy ten owoc już, niby jest dużo liści i tak dalej, ale i wtedy w momencie wszyscy pędzą dynię na owoc, co dawają. Jeżeli dawają to na owoc, to też dynia nie wytrzymuje tego. Tutaj często widzę, tu pękają, jeżeli tutaj pęka dynia, tu, to znaczy, że jest coś nie tak. To znaczy, że właśnie jest taki, nie był zachowany odpowiedni wzrost i odpowiednie karmienie wcześniej, jeżeli nam dynia pęka tutaj. Bo jeżeli jest wszystko wcześniej zrobione dobrze, nawet możemy tą dynię już troszeczkę później zaniedbać, po trzydziestym, po czterdziestym dniu, ale ona cały czas intensywnie będzie wzrosła. Będzie cały czas intensywnie rosła i nawet przy samym podlewaniu będzie przybierała te piętnaście do dwudziestu kilogramów, już nawet nie dawając jej nawozu. Ale jeżeli damy, to uzyskamy jeszcze lepszy efekt, więc najważniejsze jest wszystko, co dajemy wcześniej. Jeżeli już mamy zapylone pierwsze owoce, no to już dynię musimy dokarmiać na rozrost owocu. To jest bardzo ważne. Ja tam w zeszłym roku podawałem na wideo nawozy, ja już w tym momencie nie pamiętam, bo się nie interesuję. Tam podawałem, co i w jakim momencie daję, tak? Odnośnie nawożenia dyni. I to są właśnie takie kwestie, które chciałem poruszyć odnośnie tego. W zeszłym roku moja dynia, która pękła, ona miała wadę, wadę po prostu jakąś, podział w środku zaszedł. Ja wam pokażę, o co tu chodziło. Dynia pękła tutaj pod spodem. Tutaj. To nie było zauważalne w ogóle. To się rozeszło na jakieś pięć centymetrów. Dynia zaczęła się psuć i dopiero gdy wyszły ślady zepsucia na zewnątrz, to ja zauważyłem, że coś się dzieje. Ale dynia pękła tutaj. Ona miała bardzo cienką ścianę. I to było spowodowane też yy, jej genami też. I jeszcze odnośnie, wiadomo, że jeżeli dynia jest taka naprawdę wielka, powyżej ośmiuset kilogramów, no to na dziesięć dyń trzy przeważnie pękają. To jest dziś już taki, to jest jednak owoc, on nie jest przyzwyczajony, żeby te tkanki i to wszystko wytrzymało takie napięcia.
I też i inaczej trzeba też, nie, nie byłem jeszcze przygotowany nawet na taki wielki owoc i to wszystko, co miałem pod dynią podłożone, podsypany piasek, też nie było jeszcze odpowiednio do tego dostosowane. Ja też do tego się muszę przygotować. Będę się brał intensywnie za przygotowania do następnego sezonu. Życzę Wam naprawdę wszystkim powodzenia w tym roku i myślę, że gdzieś tam się zobaczymy. Piszcie, komentujcie, co u Was. Bardzo chętnie lubię, lubię odpisać. Jeżeli tylko mogę, mam czas i nie jestem w domu czy coś, to odpisuję i doradzam Wam, jeżeli macie jakieś problemy, pytania. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.